Ojcze, przychodzę do Ciebie taki, jaki jestem, z moimi ranami, grzechem, nałogami, zamknięciem, nieufnością. Nie chcę już żyć po swojemu. Pragnę, byś przemienił moje serce. Zabierz ze mnie to, co ciemne, martwe i twarde. Daj mi serce czułe, posłuszne, żywe. Przemień mój sposób myślenia, abym widział świat oczami Jezusa. Przemień moje pragnienia, abym szukał Ciebie, a nie siebie. Przemień moją wolę, abym umiał wybrać dobro nawet w trudzie. Duchu Święty, rozpal we mnie ogień miłości. Niech Twoje światło świeci we mnie. Uczyń mnie człowiekiem nowym, takim, jakim pragniesz, bym był. Ojcze, nie chcę już tylko znać Cię z teorii. Chcę być Twoim prawdziwym synem, córką. Przemień mnie dla Twojej chwały. Amen.